Jesteśmy spółką deweloperską zajmującą się sprzedażą mieszkań w rezydencji Eliza, a także lokali usługowych na warszawskiej Ochocie. Oferta rezydencji Eliza jest skierowana do klientów indywidualnych. Mamy mieszkania od 76 do 120 metrów, a także do firm. Mamy lokale usługowe w dość dużej takiej rozbieżności metrażu, czyli od 40 do 90 metrów z możliwością łączenia w większe powierzchnie. Aktualnie mamy ofertę promocyjną na mieszkania znajdujące się na pierwszym piętrze, wykończenie w prezencie, czyli pełen pakiet położenia podłóg, pomalowania ścian, wykończenia kuchni z zabudową meblową oraz z AGD, a także wykończeniem łazienek. Wiele firm w tej chwili proponuje pakiety wykończeniowe, natomiast u nas jest to autorski projekt studia projektowego KODO. Tak jak w tego typu pakietach mają Państwo cały czas opiekę architekta, który proponuje również dodatkowe wyposażenie, cały proces przeprowadzając już samodzielnie, także mogą Państwo zająć się wyłącznie pokazywaniem w katalogu, chcę to, to, to i to. Architekt prowadzący doradza, jak to wnętrze urządzić i wtedy w ciągu 3 miesięcy to wnętrze jest całkowicie wykończone, wyposażone w takie meble, jak Państwo sobie wybiorą. Informacje na temat oferty znajdują się na stronie www.rezydencjaeliza.pl, a także w serwisach nieruchomościowych, a także na Facebooku.